Witam, nazywam się Mariusz Kędziora i pracuję w polskim oddziale firmy Microsoft jako Technical Evangelist. Przygotowałem dla Ciebie ciekawy kurs o wirtualizacji. Wirtualizacja pozwoli Ci na przykład na uruchomienie wielu systemów operacyjnych na jednej fizycznej maszynie i dzięki niej będziesz w stanie na przykład przetestować aplikację tak, aby nie wprowadzać bałaganu na Twoim komputerze. Możliwe stanie się również przywrócenie systemu operacyjnego do stanu, w jakim był 10 dni temu i zrobisz to w ciągu 10-15 sekund. A wykorzystując serwerownię Microsoft będziesz mógł uruchomić maszyny z naprawdę gigantycznymi możliwościami. Będą na przykład tam maszyny 16-procesorowe ze 100 GB RAMu. Kurs dedykowany jest dla osób, które nie mają pojęcia o wirtualizacji, a które chciałyby wykorzystać jej możliwości w codziennej pracy. Nieważne w związku z tym, czy jesteś studentem, uczniem, czy być może pasjonatem technologii, dzięki temu kursowi będziesz w stanie uruchomić tą wirtualizację na swoim komputerze lub w serwerowniach Microsoft. Cały kurs składa się z 4 modułów, na których obejrzenie będziesz potrzebował około 1,5 godziny. W module pierwszym opowiem Ci, czym jest wirtualizacja oraz jakie są jej odmiany. Zobaczysz również, jak przygotować swoje środowisko do tego, aby możliwe było skorzystanie z niej. Moduł drugi to wirtualizacja lokalna działająca w oparciu o Hyper-V w Windows 8. Dzięki niej zobaczysz, jak uruchomić na przykład system Fedora, jak uruchomić grę w DOSie, czy też jak wygląda system Windows 10. Wszystko to w maszynach wirtualnych. Moduł trzeci to wirtualizacja zdalna działająca w serwerowniach Microsoft Azure, w której zobaczysz, jak uruchomimy Windows Server, podepniemy się do serwera SUSE, czy też jak z gotowego obrazu odpalimy stack lampowy Linuxa, Apache'a, MySQL-a i PHP działające w oparciu o Ubuntu. Moduł czwarty to podsumowanie. Ciekawe linki, materiały i źródła, które będą w stanie pogłębić Twoją wiedzę. Po obejrzeniu całego kursu będziesz w stanie od razu wykorzystać całą zdobytą wiedzę i uruchomić swoje pierwsze maszyny wirtualne. A to wszystko w, mam nadzieję, ciekawym kursie MVA, do którego obejrzenia zapraszam Cię już teraz.